Puls Biznesu do słuchania.
Można robić radio, można nagrywać podcasty, a można robić jedno i drugie. Wielozadaniowy i wielofunkcyjny jest dobrze znany Państwu Paweł Sołtys, który w ostatnich latach dyrygował podcastowym projektem Pulsu Biznesu, ale niedawno zmienił barwy klubowe i stał się panem prezesem, bo formalnie jest prezesem Radia trzysta pięćdziesiąt siedem, nowego projektu internetowego grupy dziennikarzy, niegdyś związanych przede wszystkim z radiową Trójką. trzysta pięćdziesiąt siedem zaczęło od podcastów, a na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ruszyło z audycjami w internecie dzięki pieniądzom z akcji crowdfundingowej. Na początek pytam więc prezesa Pawła, po raz pierwszy występującego tu w roli gościa spoza redakcji Pulsu Biznesu, o to, czy na crowdfundingu tak naprawdę można budować model biznesowy.
To jest pytanie w dużej mierze otwarte, które tutaj stawiasz. Czy długoterminowo jest to model, który jest stabilny i trwały? Wydaje mi się, że w jakimś sensie przecieramy szlaki w tej kwestii i na pewno będziemy robili wszystko, żeby dowieść, że droga, którą obraliśmy, jest słuszna. To znaczy, że bazujemy tak naprawdę trochę na emocjach naszych słuchaczy fantastycznych, którzy widzą sens w tym, żeby dobrowolnie wspierać taką inicjatywę, jaką jest Radio trzysta pięćdziesiąt siedem i jednocześnie być poniekąd takimi współfundatorami całej idei, bo to nie jest tak jak w tradycyjnym modelu takim biznesowym, który widzimy w mediach elektronicznych, że masz jakąś tam, tak jak w Pulsie Biznesu, tak? Masz subskrypcję i z tego wynika jakaś tam wartość. Tutaj jest to troszeczkę inaczej ustawione, to znaczy ci, którzy płacą, też widzą wartość w całości, natomiast oni ją sobie sami subiektywnie wyceniają i w zależności od tego, ile chcą zapłacić, tyle płacą. I każdy dokonuje tej decyzji we własnym zakresie. I teraz pytanie, czy to jest długoterminowo trwałe? Tak jak mówię, otwarta sprawa. Będziemy starali się pokazywać, że to, co robimy, jest na tyle wartościowe, że warto rzeczywiście z nami być w formie tego patrona. Nie zmienia to faktu, że chcemy stabilnie stać biznesowo na wielu nogach przychodowych, dlatego rozbudowywać będziemy chociażby działalność content marketingową, tak? Czyli krótko mówiąc partnerzy, którzy widzą wartość w radiu i w związku z tym chcą finansowo zaangażować się w jego współtworzenie, a my w związku z tym, że oni chcą się zaangażować, zapraszamy ich do tego. Ich obecność jest dużo większa w związku z tym, że, że oni z nami są, natomiast uczestniczą w tym na zasadach partnerskich, to znaczy nadal są merytorycznym takim wsparciem, natomiast radio robią radiowcy, bo na tym znają się najlepiej, przynajmniej w dużej teorii, z przymrużeniem oka mówię.
To zatrzymajmy się tutaj na moment przy tych partnerach, no bo na serwisie Patronite piszecie żadnych reklam, żadnej Barbary, żadnego Mariana, żadnej maści na hemoroidy, nie znosimy spotów reklamowych, tak samo jak państwo, ale zaznaczacie, że różne marki pojawią się na antenie, ale jako nasi partnerzy, a nie reklamodawcy. No to to jest właśnie taki dla mnie trochę korpotok, tak, że nie będzie reklam, ale w sumie to mogą być reklamy, a jeśli nie reklamy, to może na przykład program o tym, że parówki z Orlenu zaspokajają tysiące podniebień albo coś takiego. No to właśnie jak takie partnerstwo z firmami może wyglądać? Dlaczego to nie jest reklama?
Pozwolisz, że odpłacę ci się pięknym za nadobne. Zadając to pytanie, dokonujesz wyłącznie prowokacji intelektualnej, ponieważ doskonale wiesz, na czym polega różnica między banerem na stronie Pulsu Biznesu, a tym, że jest partner bardzo szczytnej akcji albo serwisu, na przykład Zielona Gospodarka P B kropka P L, na której można znaleźć wiele ciekawych informacji dotyczących tego, jak firmy stają się bardziej ekologiczne, świadome i w ogóle bardziej zielone.
No dobrze, ale ja mogę wiedzieć, ale wyjaśnij naszym słuchaczom, jak będzie to wyglądało w praktyce.
W praktyce wygląda to tak, że działalność reklamowa typu właśnie zamawianie spotów, banerów i tak dalej, no to to jest coś, gdzie ma się określony cennik, wchodzisz, emitujesz swoje trzydzieści sekund, papa, tak? Jeżeli nie ma tam wulgaryzmów i jakichś bezeceństw, no to zasadniczo możesz reklamować właśnie hemoroidy Mariana i Barbarę umownych, tak? To w sensie nie, nie, nie nawiązuję tutaj do żadnej konkretnej marki, tylko bardziej estetyki tego typu rodzaju przekazu reklamowego. Natomiast to, co my proponujemy i to, co proponuje bardzo wiele, po pierwsze dużych wydawnictw, takich jak Bonnier i Puls Biznesu, ale także twórcy internetowi, to jest rodzaj kooperacji, gdzie obie strony, a właściwie trzy strony tutaj widzą w tym korzyść. Z jednej strony korzyść ma partner, ta marka, która przychodzi i chce jakiś swój komunikat, coś, na czym im zależy, przekazać. Medium korzysta na tym, że ma finansowe wsparcie, ale także coś ciekawego, co dany partner przynosi. No a z trzeciej strony jest odbiorca, który jest jakby czołowym klientem na pewno tego medium, ale również przecież ci, którzy przychodzą z tym pomysłem i z tymi pieniędzmi te marki, przecież robią to dla swoich klientów. Więc z trzeciej strony tam też jest korzyść w postaci tego, że jest coś ciekawego do poczytania, obejrzenia albo posłuchania. Więc opiera się to na poszukiwaniu tych pól, gdzie można ugrać jak najwięcej grając razem, a nie tylko traktując się jak słup ogłoszeniowy.
Czyli crowdfunding, no i potencjalnie partnerzy to mają być takie główne źródła finansowania waszej działalności.
Tak, no to do tego będziemy poszukiwać zawsze nowych źródeł przychodu, tam gdzie będziemy upatrywać nasze mocne strony. W najbliższym czasie, co już ogłosiliśmy, ruszamy z jakimś tam merchandisingiem słynne kubki, obiekt pożądania wielu słuchaczy, będą musiały zostać wyprodukowane i będą sprzedawane. No w tym sensie, że, że jakoś tam będziemy też próbowali tutaj się troszeczkę wzmocnić. Wiadomo, że to nie jakaś duża rzecz, jeżeli chodzi o, o, o przychód, ale wszędzie tam, gdzie będziemy widzieli, że marka trzysta pięćdziesiąt siedem, tak, bo my operujemy tak naprawdę w ten świat mediów, to jest świat zaufania do marek, tak, do danego medium, że jest wiarygodne i że robi coś, na czym ludziom zależy i co ludziom odpowiada. Tam, gdzie będziemy widzieli nasze przewagi i będziemy mogli zaproponować ludziom coś wartościowego, tam będziemy starali się również na tym zarobić, no bo to jest właśnie wartość, wartości się zarabia.
Zaczęliście od serwisu podcastowego, a na początku roku uruchomiliście stację internetową. Pytanie, czy wstępne wyniki słuchalności są dla was zadowalające i czego właściwie oczekujecie w najbliższych miesiącach, jakiej słuchalności dziennej?
Te wyniki, które się pojawiły, zaskoczyły nas pozytywnie. Nie spodziewaliśmy się, że będą aż tak dobre. Wiedzieliśmy, że nie możemy liczyć na jakby taką hype, eksplozję, jak taka towarzyszyła powstaniu chociażby Radia Nowy Świat, które również operuje w podobnym modelu co my. Natomiast zastanawialiśmy się, jak duży będzie odzew słuchaczy, którzy potencjalnie będą chcieli nas słuchać. No i ten odzew jest, jest fantastyczny. Druga rzecz, która cieszy, to że po tej początkowej fazie jakby startu radia, któremu zawsze towarzyszy większe, większe zainteresowanie, większa słuchalność, wyniki jakby w kolejnych dniach, no bo rozmawiamy teraz, jesteśmy tydzień od startu, tak, więc w kolejnych dniach nie są jakoś wyraźnie niższe od tych startowych, co jest dla nas też mega zaskoczeniem. Nie będę pokuszał się o jakąś ekstrapolację tego, co dzieje się teraz na kolejne tygodnie czy miesiące, natomiast zakładamy, że wraz z naszą działalnością promocyjną, ze wszystkimi działaniami, które będą jakby upowszechniać to, jak słuchać Radia trzysta pięćdziesiąt siedem, zwłaszcza u tych, którzy do tej pory byli przyzwyczajeni do, do słuchania radia w postaci takiej klasycznej. W miarę jak będziemy tę wiedzę krzewić i mówić, jak nas słuchać, to, to spodziewamy się, że te wyniki będą po prostu stabilnie się polepszały.
W planach macie stworzenie całodobowego radia, które nazywacie Radiem dwa zero i też wspominacie o chęci zdobycia częstotliwości F M, więc yy, zaczynacie w internecie, ale rozumiem, że bez obecności w eterze trudno robić ogólnopolskie radio.
To jest nasz taki cel długoterminowy, który pokazuje, że chcemy być rzeczywiście obecni wszędzie. W tej chwili w dużej mierze już też jesteśmy wszędzie obecni, no bo każdy, kto zainstaluje sobie aplikację Radia trzysta pięćdziesiąt siedem i ma zasięg w telefonie, to może nas słuchać, a pokrycie zasięgiem w całym kraju jest, jest naprawdę bardzo duże, więc w tym sensie nie ma dużego problemu, jest pewna bariera technologiczna, że trzeba jednak tą aplikację za-, zainstalować i bariera wydaje się nieduża, ale, ale jednak jest. Ten cel, który sobie postawiliśmy, jest takim właśnie celem, do którego chcemy dążyć, że nie będziemy tylko radiem nadającym w internecie, ale również idącym szerzej. I to jest taki cel natury takiej dostępności, tak, dystrybucyjny cel, tak, żeby to radio rzeczywiście było wszędzie tam, gdzie są słuchacze.
W tej chwili z racji ograniczeń różnych, głównie natury budżetowej i organizacyjnej, no nie możemy wystartować od razu na takim poziomie, do czegoś trzeba dążyć. Czy wtedy, kiedy dojdziemy do tego punktu, że, że będziemy chcieli być tak jak inne radia i nadawać w tej samej formule, radio F M będzie cały czas dominujące, czy będzie to jakiś inny standard, ten cyfrowy D A B plus, czy jeszcze jakikolwiek inny, to będziemy starali się wycisnąć maksimum z tego, jak ludzie nas szukają i słuchają, żeby być jak najbardziej dostępni.
To jeszcze na koniec, no wspomniałeś też o, o projekcie Radia Nowy Świat. Zarówno Radio Nowy Świat, jak i wy, no to są projekty, które uzyskały spore finansowanie społecznościowe i spory kredyt zaufania, dzięki temu, że autorzy są znani słuchaczom dzięki wieloletniej obecności na antenach Polskiego Radia przede wszystkim. Więc pytanie, czy uważasz, że start jakiejś większej rozgłośni, najpierw internetowej, potem ewentualnie wchodzącej na F M czy na D A B plus jest możliwy, jeśli się nie ma tego bagażu, czy też korzyści związanych z tym, że już się wcześniej było w radiu, tak? Znaczy po prostu, czy może się pojawić jakiś startup, który zacznie od początku robić biznes radiowy bez znajomości z tych bardziej tradycyjnych mediów?
To jest tylko kwestia tego, jaki kto sobie stawia cele. To nie jest jakaś tam wiedza tajemna. Wiadomo, że najlepiej biznes robi się w otoczeniu i przy współudziale profesjonalistów, więc im większa jest jakby łączna wiedza w danej organizacji i, i jest ona różnorodna, tym lepiej można te cele, które sobie człowiek tam gdzieś założy, osiągać. Jeżeli pytasz o jakąś nową inicjatywę, która miałaby podążyć naszym śladem i zrobić to samo, no to wystarczy mieć na to pomysł, zebrać się, zorganizować, sfinansować to w sposób, który komuś tam odpowiada i te cele osiągać. Natomiast no, wydaje się, że zadanie jest proste, zadanie jest naprawdę trudne, no bo trzeba wymyślić cały koncept, dlaczego daną grupę słuchaczy i co może ich porwać, zachwycić na tyle, żeby jednak to miało biznesowy sens. Więc ja nie wykluczam, że tak, tego typu inicjatywy będą się w przyszłości pojawiać. To jest kwestia tego, jak ktoś podejdzie do tego, do kogo chce mówić, jak chce mówić i przy czyim udziale, tak? No bo jednak ta jakość kojarzona z konkretnymi dziennikarzami, twórcami, którzy coś ze sobą reprezentują, jest mocnym tutaj nośnikiem jakby wartości, tak? Czyli mocna ekipa na rynku medialnym zawsze powoduje, że wzrasta wiarygodność danego medium i tego, co ono sobą reprezentuje.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był Paweł Sołtys. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Dzięki.